Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem, tak jak po miniaturce mogliście się spodziewać, zobaczcie stację R300. To jest jeden z najnowszych modeli, jeśli chodzi o firmę Allpowers. Powiem Wam, że jest bardzo zgrabna. Specjalnie tu przyniosłem R600, żeby to porównać mniej więcej, jak one wyglądają. Na szerokość jest mniej więcej to samo, na głębokość też, ale już na wysokość widzicie, jaka jest różnica. Powiem Wam, że na początku jeszcze tego filmu zaczniemy sobie od tego, że będzie konkurs. Są święta. Powiem Wam, że do wygrania będzie olej z firmy PM. I w tym momencie mała uwaga, to nie będzie konkurs, tylko nagroda dla osoby, która napisze najlepszy komentarz. Nagroda czy prezent ode mnie, nazwijcie sobie to jak chcecie. No. Ja używam tych olei od dawna. Powiem Wam tak. Zwycięzca sobie będzie mógł wybrać albo 5W30, albo 5W40. Jest to seria Professional z Ester plus PAO, czyli bazy pełne syntetyczne, najlepsze jakie mogą być. Co trzeba zrobić? Trzeba napisać jakiś fajny komentarz. Jakiś fajny komentarz, nie wiem kto jeszcze wybierze później najlepszy ten komentarz i ta osoba dostanie ode mnie jeden z tych olei. Będzie to przy okazji następnego odcinka. Za niedługo, myślę, że jeszcze w tym roku, przed Nowym Rokiem, nagram Wam odcinek, jeśli chodzi o stację Allpowers, to jest najmniejszy model P100. Powiem Wam, że kapitalna sprawa. Taki malutki, taka malutka stacja. Kapitalna. To Wam pokażę w następnym odcinku. Taki bardziej już power bank niż stacja. I co najważniejsze, mam jeden model dla Was, czyli też będzie do wygrania. Jeden model mam dla siebie, żeby sobie go potestować. Jeden model dostaniecie Wy. Też sobie zrobimy następny konkurs i przy tamtym filmie, ten film będzie jeszcze w tym roku na pewno, ogłosimy sobie wyniki, kto wygrał z tego odcinka. Także napiszcie jakiś ciekawy komentarz, wybierzemy najciekawszy czy najbardziej śmieszny, zobaczymy. Możecie napisać, dlaczego akurat wy macie to dostać. Jedną osobę wybierzemy i jeden warunek, ta osoba musi być subskrybentem tego kanału. Myślę, że to nie jest jakiś większy problem, a jak dla kogoś jest, no to ma pecha. No dobra, przejdziemy sobie teraz do odcinka. Jeśli chodzi o tą najmniejszą stację, podam Wam parametry, jakie ona ma. Może Wam to zbliżę, nie wiem, czy coś będzie widać.
Nie wiem, ale dobra, mniejsza z tym. Jest to tak. A więc tak, mamy pojemność 256 Wh, 12,8 W, akumulator jest 20 Ah. Wbudowany, maksymalna moc 300 W. Jeśli chodzi o port ten samochodowy, tą zapalniczkę samochodową, mamy wyjście 12 V, 10 A, 120 W maksymalnie. Ale tak jak za chwilę zobaczycie, ja Wam to pokażę na lodówce samochodowej. Na tej mojej dużej lodówce z tego gniazda to nie ruszyło, ale bez problemu szło z tego. Zobaczcie co za chwilkę zresztą. Jak długo wytrzymała lodówka na tej stacji. Jeśli będziecie mieli mniejszą lodówkę, to na pewno ruszy z tego gniazda, nie będzie żadnego problemu. W tej stacji mi to ruszało z gniazda, ale też przy tej mniejszej lodówce. No i wyjścia standardowe te USB, USB-A 18 W, USB-C 100 W i tu też mamy USB-A 18 W. Podam Wam wymiary tej stacji, jeśli by to kogoś interesowało. Głębokość 21 cm, szerokość 25 cm, wysokość jakieś 12,5 cm. Tak jak widzicie, R600 jest tylko troszkę wyższa, ma 19 cm, jakieś 19,5. Jeśli chodzi o funkcję wyświetlaczy, ma te same. Z boku mamy port ładowania, zasilanie 230. Tu mam wyjście na solar lub na zapalniczkę samochodową. Możecie to ładować normalnie z gniazda samochodowego. Do tego gniazda trzeba dokupić sobie osobny kabel. Pokazałem Wam to przy odcinku z tą stacją. Także możecie sobie zobaczyć. Bardzo fajny odcinek też, nie ja go prowadziłem. Zobaczcie sobie porównania. Także dokupujecie sobie osobny kabel, możecie go normalnie ładować z gniazda samochodowego, czyli z takiego gniazda w samochodzie. Każda z tych stacji ma oczywiście aplikację. Tą aplikację już Wam też pokazywałem na poprzednich stacjach. Mamy tak. Jeśli chcemy używać aplikacji, to też jest ważne, mało osób o tym wie. Trzeba przytrzymać przez 3 sekundy zasilanie. Zasilanie? Albo nie, DC, to trzeba przytrzymać przez 3 sekundy. Wtedy się nam włączy Bluetooth. W telefonie musicie mieć włączoną lokalizację, czyli GPS. No i oczywiście Bluetooth i aplikację ściągniętą. A więc tak. Na wyświetlaczu mamy pojemność, a czyli stopień naładowania, czyli teraz mamy 100%. Wyjście, ile wat czy watów mamy na wyjściu i ile mamy na wejściu.
Dobra. I co tu jeszcze możemy zrobić? Na dole tak teraz widzicie 99 dni. Ta ikonka nam pokazuje przy danym obciążeniu, ile ona wytrzyma bateria w tej stacji. Czy tam powiedzmy godzinę, czy 10 minut, czy 20. Macie wszystko na dole napisane. Jeśli chcemy włączyć gniazdo, powiedzmy 230, wciskamy, tylko oświeciła się nam ikonka. I coś Wam pokażę. Ta stacja ma niby 300 watów. Powiem Wam, ja nie wiem, jak Allpowers to robi, ale wszystkie te stacje mają chyba zaniżoną tą moc. Do tej stacji podłączyłem szlifierkę kątową. Miałem Wam to pokazać, teraz wam już jest to u mnie na kanale w każdym bądź razie. Taki dłuższy film o tej stacji, bo ta stacja jest kapitalna też. Dodatkowo ma z góry ładowanie indukcyjne na telefon. Do tej szlifierki podłączyłem szlifierkę kątową. <laughs> Sorry. Do tej stacji podłączyłem szlifierkę kątową i szła na niej, także naprawdę byłem w szoku. Do tej stacji podłączam sobie jakąś zwykłą wiertarkę. Możecie zobaczyć. Idzie tylko na stacji. Stacja nie ma żadnego podpiętego zasilania, nic. Dobra, słuchajcie, zrobiłem sobie test. Przynajmniej dla mnie to jest ważne, ile ta stacja wytrzyma z lodówką. Bo możecie sobie ją zostawić w aucie, jak wytrzyma powiedzmy noc, tam 8 godzin, no to kapitalna sprawa, bo podczas jazdy ją doładujecie. To jest lodówka chyba 30 litrów, o ile dobrze pamiętam. Zrobimy sobie teraz tak, włączymy sobie wyjście na zasilanie gniazda zapalniczki. Mamy naładowaną stację w 100%. Czas start. Mamy godzinę 8:40. Lodówkę odpalamy. W lodówce jest parę jakichś napoi. Tak żeby... Chwila. Dobra, powiem Wam, że przez gniazdo zapalniczki ta lodówka nie ruszy. Błąd E6. Kurde, powiem Wam, że trochę dziwne, bo nie wiem, czy ten kompresor potrzebuje tyle prądu na start. Jeszcze raz spróbujemy. No, pikła i koniec. Możliwe, że ten kompresor potrzebuje bardzo dużo prądu na start. Powiem Wam, nie wiem, ale zrobimy to teraz inaczej. Wypniemy sobie to. Wypniemy zasilacz. Jak już robimy test lodówki, no to go zrobimy. Chwila.
Dobra, mam podpięte teraz to przez zasilacz, a ja sobie to jeszcze sprawdzę, czemu mi to nie chciało działać. Dobra, teraz się uruchomiła. I teraz już nam pójdzie przez zasilacz. Tak widzicie, mamy zasilacz podpięty, idzie na 230. Mamy 8 stopni, temperaturę zadano chyba 6. No i dobra, pobór mamy 71 watów. To powiem wam, że przy starcie możliwe, że o to chodziło, bo ona mogła wziąć ponad 100 watów, a tu jest to gniazdo do 100 watów. Stacja R600 się załączała bez żadnego problemu. No dobra, zobaczymy. Czas start, pójdzie przez przetwornicę. Dobra, i powiem wam tak, mamy stopień naładowania 99%. Mamy pobór teraz 55 watów, czyli ta lodówka przy starcie bierze nam bardzo dużo prądu. Ta poprzednia mi tyle nie brała i dlatego bez problemu ta stacja startowała z nią, ale co istotne, mamy 6 godzin pozostały czas pracy. Czyli aby ta lodówka pracowała teraz przez non-stop, to 6 godzin nam wytrzyma 6,3, a lodówka, jak wiecie, się wyłącza. Także myślę, że wynik będzie bardzo dobry. No tylko tak mówię, idzie przez zasilacz. Dobra, czekamy na efekty. Dobra, słuchajcie, nie będę już przeciągał. Jeszcze mi tu troszkę pies zawadza. Młody i stary. Powiem wam tak, zostało 12% baterii. Kurde, no nie dają mi spokoju. Zostało 12% baterii. Minęło 10 godzin 11 minut. Czyli myślę, że tak do 12, do 11 godzin by doszło. Temperatura tu jest około 20 stopni. Temperaturę w lodówce mamy teraz 3 stopnie. Także powiem wam, że jak na taką małą stację wynik rewelacja. Tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczcie, jaka ta stacja jest malutka w porównaniu z tą lodówką. I powiem wam tak, jeśli by ktoś miał troszkę mniejszą lodówkę i ruszyłoby mu to z tego gniazda 12 V, to myślę, że ten wynik nie by był 10 godzin, tylko byłoby pewnie około 15 godzin. Ponieważ tak widzicie, w stanie spoczynku mamy pobór cały czas 11 watów. Czyli tyle nam pobiera zasilacz. Zasilacz do tej lodówki. Jakby jego nie było i po prostu szłoby tylko na kablu, no to myślę, że spokojnie 2 godziny albo 3 godziny nawet dłużej by ta stacja pociągła tą lodówkę. Ale jak dla mnie to i tak na ten rozmiar rewelacja.
Dobra, jeszcze przy okazji Wam powiem, bo muszę ją naładować teraz. Przy 13% mamy ładowanie 260-270 watów i pokazuje nam godzinę do pełnego naładowania. Tak widzicie, czyli ładowanie też jest w miarę szybkie, praktycznie pustą stację w godzinę naładujecie do pełna. Z zapalniczki samochodowej może być troszkę wolniej, no ale to niech to będą 2 godziny. Także też spoko. Dobra, tak na zakończenie powiem Wam tylko jedno, te stacje są bardzo dobrze zapakowane. Tak jak widzieliście, nawet ta malutka, kurde, nie mam tego opakowania, bo wyrzuciłem, ale pokazywałem Wam to na poprzednich odcinkach. U mnie na kanale macie R1500, R2000, 2500, R2000 i filmy z tych dwóch stacji. Także praktycznie każdy model, który jest dostępny z tych przenośnych stacji, jest na kanale. Panele też są u mnie na kanale pokazane, jak wygląda setka, dwusetka i czterysetka, też to znajdziecie. Powiem Wam, że nawet ta najmniejsza stacja jest zapakowana w taki styropian. Te duże stacje przychodzą tak samo zapakowane, identycznie tak samo, nic się z tym kompletnie nie dzieje. Przynajmniej ja nie miałem nigdy problemów, a już, nie wiem, z 10 zamówień mi przyszło. Co miałem mówić? Link w opisie filmu, kod rabatowy w opisie filmu na każdy model z tej firmy Allpowers. Wysyłka jest z Europy, przychodzi w ciągu 2 dni. Nie ma z nimi żadnego problemu, jestem z nimi cały czas w kontakcie. Nie słyszałem jeszcze, żeby komuś ta stacja zepsuła. Jak się zepsuje, nie ma problemu. Z tego co przynajmniej wiem, można to z nimi wszystko załatwić. I do każdej stacji kody rabatowe też macie w opisie filmu. Oczywiście bezpośrednio ze strony Allpowers. Dobra, i co do konkursu, tak jak mówiłem, fajny komentarz, subskrypcja kanału, fajny, ciekawy, nie wiem co wy myślicie, jak wasz komentarz trafi komuś w oko, nie wiem, czy to ja będę wybierał, czy ktoś inny, to wygrywacie. Dowiecie się przy filmie z tą malutką stacją, który będzie w ciągu tygodnia, maks 2 tygodni, będzie losowanie i na tamtym filmie dowiecie się, kto wygrał i wybierze sobie któryś z tych olei. To taki mały ode mnie prezent przed świętami. No i ten prezencik też będzie fajny, bo przy następnym filmie też będzie można wygrać ten prezent, czyli będziemy mieli i losowanie tego prezentu i rozdajemy następny. Na razie, do następnego vloga, hej.